Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, w kinach króluje Harry Potter, a za oknami tęgi mróz, a zatem przez najbliższe kilka dni ubierajcie się ciepło. Jak mróz, to jak chcą jedni, niedługo pojawi się Dziadek Mróz, a jak chcą inni, pojawi się Święty Mikołaj. A jak Święty Mikołaj, to prezenty. Z prezentami to różnie bywa, bo ostatnio na jednym z portali internetowych czytałem, że w Wielkiej Brytanii jedna trzecia obywateli, uwaga, jedna trzecia obywateli ma swoje środki finansowe tylko na pięć dni do przodu. Ja myślę, że w Polsce będzie znacznie lepiej, ponieważ mamy czteroprocentowy wzrost gospodarczy. Tych prezentów na pewno będzie więcej. A jak prezenty, to hitem tego roku prezentowego ma być na przykład dla mężczyzn taki pilot do telewizora, gdzie jak wciskamy poszczególne guziki, odzywa się damski głos. Wciśniemy jeden guzik, odzywa się głos, który mówi.
Podaj piwo, kobieto.
Wciskamy drugi guzik, odzywa się głos.
Natychmiast wynoś się do mamy.
To jest taki seksistowski pilot, ale dziewczyny też nie zostały w tyle, ponieważ hitem ze strony damskiej ma być specjalny stojak na butelkę. Stojak, który, w którym butelka jest na łańcuchu, czyli z tą butelką nie można pójść do kumpli, nie można pójść do drugiego pokoju, trzeba biesiadować razem z rodziną przy stole. Ja mam dla Państwa taką propozycję prezentu, ponieważ y, zbliżają się piękne dni, a z pięknymi dniami zawsze ważny jest sport, dużo transmisji oglądamy, to prosiłbym, żeby w tym roku wśród prezentów kupić jakiś taki sportowy gadżet. Nie mówię tego od tak, tylko proszę Państwa, uwaga, uwaga, wielka, sensacyjna wiadomość. Od dzisiaj za pięćset pięćdziesiąt pięć dni, czyli trzy szczęśliwe piątki, rozpoczną się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, Euro dwa tysiące dwanaście. To piękna chwila, to szybko zleci, zobaczycie, ani się nie obejrzycie, będzie hymn, będzie stadion, będą wielkie podniosłe chwile. Ja w te święta y, macham szalikiem do wielkiego sportowca, do Janusza Sybisa, mojego kolegi, który to Janusz Sybis wprawdzie chcę osłodzić tą, tymi słowami mu porażkę, nie dostał się do Rady Miasta, nie został radnym, ale wielkim sportowcem jest. Największym sportowcem w historii Śląska. Jemu życzę wiele dobrego, Państwu życzę wiele dobrego. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.